Siema widzowie, gram w sobie dzisiaj w Build a Bunker z Nobciem. W ogóle to sorry, że nie nagrałem dnia jeden, bo zapomniałem. A w ogóle to naszym zadaniem jest przeżyć trzydzieści dni. Jak coś, to da się tutaj rewiwać innych. Dobra, mamy jakiś randomowy sklepik. O kurde, tam jest jakiś zombiak? Dawaj na one v one śmieciu. Bratek się zamienił w mojego kuzyna, bo jakbyście nie widzieli, to wszystkie szkielety są rodziną. Znaleźliśmy noszonego noża kultysty. Ale będę po prostu na to mówił mieczyk lub mieczyk kultysty. Nobcio go wziął, bo wiedziałem, że będzie mi tylko wystarczyła siekierka. Choć w sumie nietoperz też się przyda. Co to za jakiś debilek?
Michael, don't leave me here! Michael! Michael!
Wyłączę światło, żeby nie marnować światła. Naprawdę myśleliście, że przejdę przez te drzwi? Spróbuję to wykorzystać jako tarczę. Haha, bratek ma negatywne I Q.
O kurczę, jestem cooked.
Dobra, ta tarcza jest słaba. Jeden z nich pokonany. Dobra, już oboje umrali. Zabieram mu łopatę jak w najnormalniejszym speedrunie na one blocku w Minecrafcie. Postanowiliśmy skipnąć ten dzień. Kurde, mutanty robią rejda. Dobra, zaczęło się. Dobra, to było dosyć łatwe. Co to za debilek? No i bratek został spooky scary skeletonem. Co tu robi jakiś bekonowy skeleton? Bro się modli X D D D. Ale super kolce. Biorę je jako ochrona bazy. Pomidor od tyłu to ruodmop. Słowo to powstaje przez odwrócenie kolejności liter w wyrazie pomidor. Dobra, Nobcio wrócił. Dobra, przetrwaliśmy pięć dni.
Темная ночь, только пули свистят по степи.
Z szkieleta zamieniłem się w szkieleta.
Bum, bum, szakataka. Bum.
Dzięki za revive'a, bro.
Ten dzień był nudny, więc prawie nic z tego dnia nie pokazałem.
Six, seven.
Co w aptece robi latarnia? Wsadziłem latarnię do środka, więc jest super. O kurde, ironowy ingot. Wrzucę go do bazy. Znalazłem kolejną tarczę, oby lepiej działała X D. Kurde, złą tarczę znalazłem. Trudno, znajdę ją jutro. Dobra, już jest dzień ósmy. O, ja Crazy Jacobuje, znalazłem sztangę. Skoro już poćwiczyłem, to sobie idę. Dobra, musimy teraz iść dać lepszą ochronę przed wrogami naszej bazie. Kurde, dlaczego to się rozwaliło? Dobra, jakoś to naprawiliśmy. Jej, zaraz będzie jedna trzecia naszego golu. A do tego pojawił się wanderujący trader, czyli moglibyśmy coś kupić, ale raczej nas nie stać. Nobcio się bije z zombiakiem, więc mu pomogę. O, siekiera i do tego nieskończona. Znalazłem stół, więc go położyłem w bazie. Będziemy skipować każdy dzień. Ale na szczęście nie można skipować dni od razu. O kurde, dopiero teraz zauważyłem, że jestem głodny. Będę musiał coś zjeść. Ale zombiaki znowu robią rejda. Więc później coś zjem, będę walczył stołem. Bratek zniknął X D. Szukam jedzenia? Let's go! Kolejny mieczyk, ale ciekawe, kim tutaj są kultyści. Kurde, chyba zaraz umrę z głodu. Nobcio znalazł jedzenie dla mnie, więc let's go. Dobra, już zjadłem, ale dalej jestem trochę głodny.
Dobra, skipujemy ten dzień. Dobra, teraz idziemy szukać bloki żużlowe. To było łatwe. O kurczę, odblokowałem nowy pokój. A tutaj kultyści to dosłownie kultyści. A ich jakiś lider to skeleton. Co oznacza, że tak jakby jestem jego dalekim kuzynem. Dobra, w tym pokoju można sprzedawać rzeczy, więc mamy Infinite Money Glitcha. Jakiś zombiak. Bro został pokonany. Imagine umierać in the big twenty twenty-five. Kurde, zdałem sobie sprawę, że mam trzynaście procent głodu. Dobra, znowu przyszedł wanderujący trader. Nawet nie wiem, jaki to dzień, ale jest nudny. Więc sobie powalczę z tym zombiakiem. Bro, wszystko już jest nudne, bo wszystko się powtarza. Aha, czyli to był dzień dwunasty, fajnie. No i ochrona się nam rozwaliła. Kurde, coś nam ktoś airdropuje. Ej, ten airdrop jest lowkey potrzebny, bo jest jedzonko i sledgehammer.
Zasrałem się w turbinie samolotu, a teraz grożą mi trzy lata w kolonii karnej o zaostrzonym rygorze.
No i Nobcio wszystko zabrał. Dobra, jest koniec dnia. Sekretny klaun z spinowym wheelem? Wątpię, że będzie nas stać na tego spinującego wheela. sto dolarów za jednego spina? Ja mam tylko sześć. Nobcia na to stać? Nie no, bratek dostał gnata. Czyli ma już dwa, bo znalazł też rewolwera. Dobra, dzięki, bro.
Pomidor od tyłu to ruodmop. Słowo to powstaje przez odwrócenie kolejności liter w wyrazie pomidor. Pomidor. P O M I D O R. Ruodmop. R O D M I O P.
Kościół kultystów? Pójdę go zwiedzić.
On mi prawie w ogóle nie zabrał życia.
Kurde, zaraz umrę z głodu.
Dobra, jest sklep z jedzeniem. Dobra, wychodzę stąd. Nopcio sobie poszedł do tego sekretnego klauna, a już jest koniec dnia bruch. Na szczęście Nopcio wrócił. Kultyści przyszli? Kurde, oni idą do bazy.
Zasrałem się w turbinie samolotu, a teraz grożą mi trzy lata w kolonii karnej o zaostrzonym rygorze.
Dobra, wygraliśmy. Ale nasze kolce się rozwaliły trochę, trudno. Skipujemy ten dzień. Lider bandytów? O co chodzi i kto to jest Brech?
Bum bum szakataka. Bum bum szakataka. Bum bum szakataka.
Dobra, poszedł sobie stąd. Nie no, zombiak jakiś. Dobra, ten dzień był dosyć nudny. No i znowu kultyści rejdują nam bazę. Dzięki, że mnie uratowałeś, Nopcio. Kurde, ale ja jestem głodny. Dobra, ja tego na sto procent nie przeżyję. Dlatego ostatnią rzeczą, jaką chcę zrobić, zanim umrę, to sprzedać swoją sztangę. Dobra, to mi się nie opłacało. No i umrałem. Dzięki za revive'a, Brech. Dobra. Let's go, znalazłem jakiegoś kultystę.
Zasrałem się w turbinie.
A teraz grożą mi trzy lata w kolonii karnej.
Nie no, dropnąłem swojego miecza. Chyba wiecie, co nadchodzi, hehe.
Темная ночь, только пули свистят по степи.
Dobra, teraz idę go sprzedać. No i znowu pojawił się wanderujący trader. Te dni się hajki powtarzają. Wszystko jest takie samo, brech. Co jest? Jakiś escape'ny kultysta. Dobra, nie chce mi się z nim gadać, więc uciekam od niego.
Try not to get scared. Scariest stories. I wasn't scared of anything. That was until I met the scary man. The scary man wasn't scared of anything. That was until he met Larry. When life gave me lemons, I murdered my whole family.
Telefon mi się rozładował. Niestety rozładował mi się telefon, widzowie, więc kawałek mojej drogi do bunkra dostał wycięty. Bro, co Nobcio właśnie odskibidował? Dobra, ten dzionek był nudny. Kurde, znowu kultyści rejdują? Trudno, mamy tyle aury, że na sto procent ich pokonamy. Spadaj stąd, kuzyn.
Kurde, Nobcio znowu mi rzeczy zabiera, bre.
Dobra, trudno, kultyści wrócili.
Zesrałem się w turbinie samolotu, a teraz grozi trzy lata w kolonii karnej poza sceną rygorze.
Dobra, straciłem połowę życia, ale dla mnie to prawie nic. Jej! Jeszcze tylko dziesięć dni! No i znowu wanderujący trader, ale w sumie to to nawet nie jest złe. Hehe, zabiorę Nobciu mieczyk. Uuu, jedzonko.
Dobra, ten dzień w sumie był trochę mniej nudny niż reszta. Bro, kim do Sigmy jest Crash? A to kurde co? Jakiś ring M M A? Oby tylko nie trzeba się było z nim bić, bo on jest pewnie bardzo O P. Dobra, chyba się zgodzę, w końcu Nopcio i tak mnie raczej odrodzi. Co jest? Już? I do tego mam tylko metalową rurę. To było takie łatwe? Dawać więcej walk.
Dun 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 da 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 da.
Dobra, zrobię z tego szafę.
Bum bum shakataka. Bum bum shakataka. Bum bum shakataka.
Dzisiaj nie było tak źle, bo był ten Crash. Kurde, zombiaki tu jeszcze żyją? Myślałem, że kultyści ich powybijali, no chyba że zombiaki i kultyści działają razem. A w ogóle to mam rozwalonego gnata. Dobrze, że jakiegokolwiek mam, choć ten nawet nie ma amunicji. Więc w sumie to on mi nie jest potrzebny. Dobra, skipuję ten dzień. Bro, ten wanderujący trader jest Sigmą, bo chce mu się tutaj przychodzić. Dobra, powalczę sobie z zombiakami. Bro, dlaczego to było takie łatwe?
Pidiri Molestarini, olio per bambini. Era troppo tardi quando Justin Bieber notò l'enorme trompite di Didi che esplorava il suo anello belico. Lascia che lo spettacolo continui. Le luci lampeggiavano come se una discoteca aliena fosse atterrata nel mezzo del concerto.
I znowu kultyści rejdują.
Zasrałem się w turbinie samolotu, a teraz grożą mi trzy lata w kolonii karnej o zaostrzonym rygorze.
Chyba wiecie, co chcę teraz zrobić? Dobra, skipujemy ten dzień.
Zasrałem się w turbinie samolotu, a teraz Grożą mi trzy lata w kolonii karnej o zaostrzonym rygorze.
Dobra, idę na stację. Kurde, kultysta. Wiem, że to się robi nudne, ale i tak chcę to zrobić. Let's go znowu, wanderujący trader.
Темная ночь, только пули свистят по степи, только ветер гудит в проводах, тускло звезды мерцают.
Nobcio nie mógł już grać. No i kolejny raid kultystów.
Dun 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 dun. La da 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 da.
A w ogóle to wiecie, że to już ostatni dzień? Wiem, że właśnie włamałem się do sklepu, zabiłem właściciela slash kasjera i wszystko stamtąd zabrałem, ale zrobiłem to dlatego, że mam aurę. Dobra, już przetrwałem równo trzydzieści dni, więc do zobaczenia kiedyś, widzowie.